Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to kolejny odcinek z Counter-Strike'a Global Offensive. E, dzisiaj gramy bardzo e, fajny serwer, uważam. E, Free for All. E, e, no, generalnie jest to niezłe zamieszanie. E, ale lubię... Lu, Pierwszy raz gram taki serwer, ale bardzo polubię. E, będzie na pewno więcej z niego odcinków. E, no, zatrzymajcie sobie wideo w tym momencie. Zobaczycie. No już dałem wam parę szans na zatrzymanie tego wideo, żeby, żebyście sobie zobaczyli i może przepisali e, ten I P tego, czy tfu, nie I P, tylko nazwę serwera. W prawym górnym rogu macie. E, I dzisiaj taki odcinek pogadankowy. E, słuchajcie, zagrałem niedawno, parę dni temu, trzy dni temu, w piątek. E, znaczy, pewnie wy to oglądacie, nie wiem, później pewnie. No ale e, zagrałem w piątek siedem matchmakingów. siedem. Niedługo będzie taki e, kurczę, z tych siedmiu matchmakingów będzie e, zrobię wam najlepsze akcje. E, też pogadankowy odcinek będzie. Mm. Be-, be-, będę w nim dużo gadał. Ale mi idzie. No i gramy z Galila. Chcę wbić chociaż sto fragów na tym Star Treku. Um, to jeszcze z takich info. E, dwa były niestety tylko wygrane. Miałem jeden remis i cztery przegrane.
Z tym Galilem to trzeba no naprawdę na wyczucie, bo o ile M-ki Full Auto i, i Kałacha są dosyć podobne, to Galila jest, no, skąd trochę gorsze. No come on. Nie chciałem dawać one-tapów, tylko chciałem full auto zasprayować, ale ten Galil trochę mało obrażeń osta- zadaje. Więc wiecie, w jaki sposób to... O, no. Kurczę. Nie udało się. No właśnie o tym mówię, że jak... Chyba ile? Z sześć trafień słyszeliście? Sześć trafień słyszeliście. Autentycznie. Nas siedem teraz. Także Galil nie jest akurat tutaj bardzo dobrym wyborem na kałachy i emki. No ale jest to... A, ale ja chcę wbić te sto fragów, tak, na StatTraku jeszcze dziesięć. Swoją drogą otworzyłem parę stronek na GeForce Skins, znaczy parę stronek, parę skrzynek na GeForce Skins. I niestety się tak stało, że <laughs> wydałem bez sensu hajs i nie warto otwierać skrzynki, tyle powiem. Znaczy tam ze, ze trzy skiny sobie e, zostawiłem, bo, bo jeden to była bardzo fajna naklejka, e, drugi to był e, T dziewięć Fubar, którego mam, ale jest lekkie, ja mam, ja mam mocne zużycie, a ten jest lekkie zużycie, którego sobie zostawiłem. No a trzeci, trzeci do dwóch beretek. Taki ładny skin, ale zamierzam go sprzedać, bo, bo do dwóch beretek i tak mam już spoko skina. W sensie tam parę złotych zawsze wejdzie, tak? A nie, nie podoba mi się za, z, jakoś bardzo ten skin. Bardziej niż ta Elita jeden sześć. Ta Elita jeden sześć jest chyba takim najładniejszym dla mnie skinem do O Jezu. Z osiem trafień naliczyłem chyba. Słuchajcie. No Galil, Galil nie jest dobrą bronią. Znaczy jest dobrą bronią, ale nie jest... Nie wygra z kałachem, tak? Znaczy... Albo zemką. Znaczy jak... Zależy od sytuacji, prawda? No na turniejowych macie dużą szansę, tak? No ale na takim deathmatchu jak macie jeden na jeden, albo po prostu je-, na jeden na jeden serwerze typowym, yy, no to cóż. Dobra, muszę przestać, przestać gigno-, ginąć. Słuchajcie, mamy... To się tak szybko nabija fragi. No, ale oczywiście ja nie zmieściłem się. Kurczę, teraz też się nie zmieściłem. Muszę się nauczyć wchodzić do tego okna, prawda? No i właśnie problem jest w tym taki, że tutaj gra dużo profesjonalnych graczy, w sensie, nie wiem, typu Global Elite, znaczy profesjonalnych graczy. Mówię, że grają tu duże, duże rangi. Wiecie, jak ja jestem Silver Elite Master, znaczy gram jak G jeden. <laughs> Pozdro dla kumatych. Mm. No to... No, a, no i oczywiście jak możecie się spodziewać, po tych siedmiu matchmakingach ni-, nic nie awansowałem, no. Ale na szczęście też rangi nie... Kurczę, no. Setny frag. Come on. Nie mogę. Tak jest, setny frag. Wielki, wielki mój sukces. Na U M P ku muszę wbić. Słuchajcie, wykrzyknik guns wpisujemy i mamy tutaj, e, New Weapons. I możemy sobie wybrać. Niestety mamy tylko te główne. Tak. Nie mamy. Nie mamy, nie mamy P M-ów. Niestety.
Chciałem go... Ojoj! Aha. <laughs> Słuchajcie, co zrobiłem? O. Zabiłem gościa z tego. New Weapons bierzemy sobie. Eee, Galil i Deagle. I jak zginiemy... Już zginęliśmy to. Kurde, ile ja mu zadałem? Nie, naprawdę jestem ciekawy. sto dwadzieścia sześć. To dziwne. Spróbujemy Deaglem coś, coś złapać. No i właśnie o tym, no to jest... To jest właśnie, słuchajcie, gra na takich serwerach, no. No ale... Nie można ukryć, że... Co to było? <laughs> Widzieliście, jak się prosto na mnie wpakował? Wow. Mamy sukces. Wykrzyknik Guns sobie wpisujemy. Eee, dam sobie New Weapons. A K czterdzieści siedem i dalej Deagle. Słuchajcie, mamy już trzysta dziewięćdziesiąt jeden fragów na StatTraku. Trzeba się przyzwyczaić do tego. Do wa- wagi broni, bo Galil jest o wiele lżejszy i o wiele swobodniej mi się z nim latało. No ale kałach, kałach ma większe obrażenia. Także... E, wolę... Wolę spraya ściągać, bo... Bo ja wiem, że mogłem dać one tapa, ale... Spray, tak naprawdę, umówmy się, spraye są trudniejsze niż one tapy na taki dy-, na taki dystans. Więc ja lubię, lubię sobie utrudniać życie.
E, chciałem go zabić, no ale się nie udało. Ojej. Przepraszam. No i musicie też wziąć pod uwagę, że na takich serwerach mogą być, możecie spotkać dużo cheatów nawet, tak? No ja chciałem zrobić czterysetnego fraga w wielkim stylu, ale się nie udało, w sensie mając low H P. Mamy czteryset, czteryset, czterysetnego fraga na starter hall mojego kałaszka. Zadałem mu coś, ale za mało. Dlaczego lubię bronię ze StatTrakiem? Bo liczą zabójstwa. A jest to najlepsza rzecz, którą może robić broń. Nie strzelać, nie wyglądać, ale liczyć zabójstwa. A, i tu nie ma żadnej dominacji, po prostu sobie gracie for fun. I chyba się nie expi, ale to... Znaczy no na żadnym serwerze się chyba nie expi levelu, ale... Kiedyś tak było. Tak, tak mi się wydaje, że kiedyś było, że na serwerach typu F F A się expiło coś, ale... Ale nie pamiętam. Dokładnie. Ale wiem, że we mnie strzelają, ale wolę uciec niż pod-, podjąć pojedynek, bo mogę mieć pewniejszego fraga. Jak się z... O. Wraca amunicja. Nie, nie wraca. Myślałem, że wraca amunicja, w sensie po jakimś czasie. Yy, wiecie, naboje. Ale niestety nie.
Znaczy, no. Tak mi się wydawało przez moment. Uda mi się, uda mi się? Nie udało mi się. A czy da... Czy da się w ogóle na to wejść? O tak, da się zboostować tam na, na ławce. Na ławeczce i... I tak, i się da. Oj. No cóż. Takim pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. szesnaście minut, myślę, że spoko pogadankowy odcineczek wpadnie. Trzymajcie się, do następnego i cześć.